Witam wszystkich kryptoentuzjastów i zapraszam na kolejną analizę pary Bitcoin do złotówki na giełdzie zondacrypto. Dzisiaj jest środa, 13 listopada 2024 roku. Naszą analizę kontynuujemy sobie na interwale dziennym. Mamy tu już naniesione kreseczki z tygodniowego przeglądu kryptowalut, więc pokrótce dla tych, co jeszcze nie widzieli ostatniej aktualizacji poniedziałkowej. Główny scenariusz opiera się na wybiciu z formacji trójkąta. Ona jest zaznaczona tutaj taką pomarańczową kreską z góry i z dołu. Jedni mówią formacja trójkąta, inni mówią formacja chorągiewki, jeszcze inni widzą oczywiście formację filiżanki z łóżkiem, natomiast my na spokojnie już teraz zostawiamy to za sobą, tą całą formację, gdyż mamy tutaj inne rzeczy do omówienia. Przede wszystkim najnowsze wybicie wzrostowe. Mamy tutaj osiągnięcie pewnego charakterystycznego poziomu dla Bitcoina, czyli 367 354 zł dokładnie. No i teraz ten charakterystyczny poziom nam się kończy takim pin barem. Jest to doji o długich nogach niestety, ale zwiastuje ona najprawdopodobniej no, lekką pauzę w tym trendzie wzrostowym, w tych wzrostach dynamicznych, bardzo dynamicznych wzrostach na Bitcoinie. Zaznaczymy sobie w takim bądź razie szczyt tej świeczki, czyli mamy tutaj ten szczyt zaznaczony, lokalny szczyt ATH, jeszcze szczyt swingowy póki co. Rysuje nam się dzisiaj inside bar we wnętrzu właśnie tego doji, tej formacji doji tak naprawdę, albo świecy doji. Doji to jest pojedyncza świeczka. Mamy tutaj pojedynczą świecę doji. No i oczywiście tutaj sytuacja jest bardzo, bardzo interesująca, bo naruszenie 344 800, czyli dołka wczorajszego, będzie zwiastować dalsze osłabienie się Bitcoina. Trudno tak naprawdę powiedzieć, do jakich okolic byśmy spodziewali się, że ta cena zejdzie, zanim zostanie ponowiony ruch wzrostowy. Niemniej jednak jednym z realnych odcinków poziomów jest poziom 309 059. Tak? To jest taki poziom, powiedzmy, na wsparcie, zanim oczywiście będziemy rozmawiać o poziomach typu 288, 314, ale wszystko po kolei. Mamy tutaj strefę tak naprawdę konsolidacji tych zysków. Pierwsza świeczka wyhamująca wzrosty pojawiła się <laughs> na czarcie, czyli na wykresie. Dzisiejsza nam się rysuje. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Natomiast poziom docelowy 400 tysięcy złotych, mniej więcej 400 tysięcy złotych, ponieważ to wszystko zależy od tego, jaki będzie przelicznik złotówki do dolara. 100 tysięcy dolarów, ile to będzie tysięcy złotych, mniej więcej powiedzmy, że będzie to 400 tysięcy złotych. I to jest też pełny, okrągły psychologiczny poziom. Jest następnym celem dla byków. I teraz, jeżeli przyjmiemy sobie tymczasowy szczyt właśnie na tym poziomie 367, 354, no to możemy sobie tutaj jeszcze dodać do naszego wykresu zniesienia Fibonacciego, tak? Czyli możemy sobie dodać tak naprawdę tą liczbę, ostatnią liczbę zniesień, która będzie ewentualnie nam tutaj, no, będzie nam stanowiła pewnego rodzaju punkt odniesienia, jeżeli chodzi o to, jak głęboki ma być tutaj ewentualnie ruch spadkowy, tak? Czyli mamy teraz tak, zrobimy sobie to procentowo w górę po prawej, żebyśmy wiedzieli, o co chodzi. I tak, 23% już mamy praktycznie zniesione, ale to dopiero tak naprawdę po tej świeczce, jak ona się już, nie wiadomo tak naprawdę, czy 23% zostało dotknięte, czy nie, bo nie wiadomo, czy najpierw był dołek, czy najpierw był szczyt. W sumie możemy sobie sprawdzić to bardzo prosto, zobaczymy, co nam tutaj się wyrysuje. Najpierw był szczyt, potem był dołek, tak? Czy najpierw był szczyt, a potem był dołek, czyli no można powiedzieć, że prawie że 24%, 23% jest już zniesione. Widać na niższych interwałach budującą się tą presję podaży. Także ten poziom mamy. 38% jest na 329 443, 50% jest na 317 732 i 61% jest na 300 021 zł, czyli gdzieś tutaj w tych okolicach tych dołków, które również korespondują z poziomem technicznym. Ale jeżeli będzie, im niżej zejdzie Bitcoin, tym szybsze, agresywniejsze, bardziej dynamiczne będzie odreagowanie. Taka jest zasada. Dodamy sobie teraz RSI. RSI nam pokazuje wyraźnie, że rynek jest ekstremalnie wykupiony. 80 ponad 5 punktów mamy na tych wzrostach. Przydałaby się jakaś korekta, przydałby się jakiś pullback chociażby. No i zobaczymy, czy rynek na to stać. Póki co wygląda to bardzo mocno prowzrostowo. Widzimy wyraźnie, że byki są no, bardzo wyraźną stroną dominującą, jeżeli chodzi o ten ostatni ruch w górę. Jeżeli nawet dodamy sobie jeszcze niesamowitego troszeczkę, no to tu już widzimy, że to jest z pewnością fala trzecia wzrostowa. Jeszcze nie ma tutaj na niesamowitym oscylatorze tego czerwonego słupka, więc jak na razie sytuacja jest nadal prowzrostowa. No i tutaj, jak widzicie, cały czas była budowana ta pozycja byków aż od dołków tak naprawdę na 205 153 zł. Więc reasumując, cały czas nasz outlook jest prowzrostowy, cały czas jest szansa na to, że te wzrosty będą kontynuowane. Poziom docelowy 400 tysięcy złotych. No i zobaczymy, jak tutaj uczestnicy rynku wybrną z tego inside bara, który mamy po doji, po formacji doji na interwale dziennym. Tyle ode mnie na dzisiaj. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Cześć, cześć.